Witajcie w serwisie X. W tym odcinku pokażę Wam oprogramowanie firmy TP-Link na Access Poincie model EAP225. Przechodzę sobie do uruchomienia już skanera sieci i skanuję sobie sieć w poszukiwaniu tego access pointa, który mam już podłączony do sieci komputerowej mojej, no i sieci energetycznej. Czekam, aż się zakończy skanowanie. Ok, tak jak widzicie, już zostało zakończone skanowanie. Jest trzy hosty. Pierwszy to jest router, drugi mój komputer, no i trzeci access point firmy TP-Link, także już sobie wyszukuję go z listy. Muszę jeszcze sobie sprawdzić, jaki mam adres IP, żeby wykluczyć mój adres komputera mojego. To jest 235. Nie będzie trudno wyszukać, bo jest trzy tylko hosty, więc to będzie ten 192, 168, 88, 188. To jest adres tego właśnie access pointa. Także zamykam sobie oprogramowanie IP Scanner i przechodzę na Firefoxa. Wpisuję sobie adres 192, 168, 88, 188. No i już nam się ukazuje panel do logowania. Login do zalogowania się to jest admin, hasło również admin i przechodzimy dalej do logowania. W pierwszej kolejności oczywiście musimy utworzyć nowego użytkownika. Nie możemy się logować defaultowym hasłem, czyli admin, admin, to musimy zmienić, więc zostawię admin, wpiszę hasło admin raz, 2, 3, admin raz, 2, 3. Oczywiście to tylko jest hasło na cele tego filmu. W przypadku, gdy wdrażamy gdzieś w jakiejś firmie, oczywiście z generatora haseł wykonujemy dodanie takiego hasła, żeby to nie było łatwe hasło również do zalogowania się i ewentualnego dania możliwości użytkownikowi zmiany danych w takim access poincie. Klikamy Next. Wychodzi nam utworzenie sieci 2, 4 i 5 GHz. Także już sobie wpisuję dane, serwis X. No i hasło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oczywiście, jeżeli wpiszecie 7 cyfr, to już Wam pokażę, że nie może być mniej niż 8 znaków w haśle. Przechodzę sobie na 5 GHz, wpisuję serwis X.
Serwis X. A tutaj zrobimy 5 GHz, 5G i również hasło od 1 do 8. Jak mamy to już wypełnione, to klikamy Save i czekamy, aż się skończy dodawanie ustawień. Ok, tak jak widzicie, zakończyło się to sukcesem. Zostały dodane sieci Wi-Fi. No i tutaj, czy chcemy połączyć się z nową siecią. Oczywiście musimy zaznaczyć to checkboxem i klikamy Finish. Przeszliśmy już do ustawień. W pierwsza zakładka to jest statusy, devices, czyli wszystkie informacje odnośnie naszego access pointa. Później mamy wireless, czyli Wi-Fi. No i tak jak widzicie, dwie sieci Wi-Fi w tabelce, klientów 0, na jakim paśmie działa, jakie hasło jest dane, portal, VLAN ID, oczywiście brak, czy to jest sieć gościa, no i download, upload w tej tabelce widać. Tutaj pokazuje nam informacje ustawień traffic i LAN traffic. Możemy oczywiście tu zmienić z 2,4 na 5 GHz, tak jak widać w radio settings, w radio traffic również możemy to zmienić. No i LAN traffic, czyli po gnieździe RJ45. No i przechodzimy na client, czyli klienci, którzy są podłączeni do tego access pointa. Również możemy dodać klienta do czarnej listy, jeżeli taka jest potrzeba. Również możemy zaznaczyć gości. Możemy, jeżeli sieć jest odseparowana jako gość, możemy zobaczyć klientów jako gości. Oczywiście również lista jest czarna, żeby dodać i zablokować takie urządzenie. Kolejna zakładka u góry, po prawej stronie od statusów, wireless, czyli Wi-Fi. Tutaj mamy ustawienia 2, 4, 5 GHz również możemy sobie zmieniać. Tutaj może kolejna niżej 2,4 GHz wireless radio. Możemy włączyć albo wyłączyć sieć. No i dalej. I jakie są na 2,4 sieci Wi-Fi. No i tutaj ustawienia kanałów, jakie mają być.
Również mamy load balancer, airtime, no i more settings, czyli więcej ustawień, które mamy i możemy ustawić sobie. W 5 GHz również jest to samo, że możemy sobie wyłączyć 5 GHz na tym access poincie lub włączyć. Tak jak widać, jest ten Wi-Fi Serwis 5, serwis X 5G, no i również to samo, co było poprzednio w 2,4 GHz. Kolejna zakładka to portal, czyli strona do logowania. Możemy tu ustawić sobie. Polecam się zapoznać z tym, jeżeli ktoś jest zainteresowany, nie będę poświęcał na to czasu. Także przejdę sobie do jednego z ważniejszych, czyli VLANów, czyli ustawienie dla danej sieci VLANu. Mamy VLAN ID, no i nazwa na sieci, na jakim paśmie działa, 2,4 czy 5 GHz, włączone czy wyłączone VLAN. Jeżeli chcemy włączyć VLANa, to klikamy Enable i wpisujemy ID VLANa, który ma działać na tym Wi-Fi, czyli na tej nazwie. Na razie zostawmy tak, jak jest, czyli wyłączone. No i MAC filtering, możemy filtrować po adresie MAC. No i tak jak widzicie, również MAC filtering i tutaj możemy po różnych sieciach również to robić. Przechodzimy do QoS-a. Tak jak widać, również możemy sobie tutaj dać różne oczywiście opcje. QoS, czyli QoS on Service. Chodzi tutaj o przypisywanie przepustowości do danej sieci, którą możecie sobie przypisać. No i tutaj detekcja access pointów, które mogą być. Również może wyszukać inne access pointy w sieci firmy TP-Link. Przechodzimy dalej, zakładkę Management. Tu jest pierwsza zakładka w managemencie, czyli sieci. Defaultowy adres IP jest przypisywany dynamicznie, czyli po serwerze DHCP. Możemy oczywiście ustawić statyczny adres IP, który zalecam ustawiać w przypadku dużej ilości urządzeń. No i przechodzimy dalej do zakładki System Log. Tak jak widzicie, logi odnośnie działań, które zostały zrobione na access poincie, czyli uruchomienie, przypisywanie adresu IP do access pointa, no i zmiana hasła, czyli wprowadzenie zmian.
Tu oczywiście możemy sobie te logi wysyłać na maile lub serwer logowy. Web server, przypisywanie, po jakim możemy się logować porcie do tego access pointa. Management Access, czyli możemy przypisać adres MAC, do który będzie mógł się zalogować do niego. No i również Management VLAN, po którym jest, możemy się zalogować do tego VLANa. W tym momencie jest przypisany pierwszy, czyli standardowy VLAN, który jest przypisywany. Dalej mamy LED control. Możemy wyłączyć kontrolkę na access poincie. O, już zgasła, tak jak widać, już się świeci. Możemy znaleźć access pointa, czyli jeżeli szukamy go gdzieś w firmie i mamy kilka access pointów, klikamy na przycisk i on będzie nam mrygał. Po kliknięciu jeszcze raz przestaje, jak klikamy znów, to przez 10 minut on będzie się mrygał i to wiemy stąd, że to ten akurat access point. Kolejna zakładka SSH Server. Możemy się logować do tego akurat access pointa przez na przykład program PuTTY i możemy sobie wprowadzać zmiany. SNMP, czyli przesyłanie informacji o tym właśnie access poincie do serwera logów. Przechodzimy na kolejną zakładkę. Kolejna zakładka to system. No i tu mamy usera, możemy zmienić dane, możemy zmienić starą nazwę admina na przykład na nową nazwę naszą, no i stare hasło na nowe hasło, które musimy oczywiście nowe hasło potwierdzić dwa razy. Kolejna zakładka to time setting, czyli czas, który jest przypisywany, strefa czasowa, data i inne informacje, które są w tym access poincie odnośnie czasu. Kolejną zakładką będzie reboot reset, czyli restart do ustawień fabrycznych, no i zwykły reset, jeżeli potrzebujemy go zresetować, bo akurat coś się tam zadziało, że musimy go zresetować. Kolejne to jest backup, restore. Możemy zrobić backup ustawień, no i również możemy wgrać ustawienia, które skonfigurujemy już wcześniej na innym na przykład access poincie, a tutaj ustawienia sobie chcemy dograć. No i dalej firmware update, czyli aktualizacja oprogramowania do tego access pointa. Także tak to wygląda.
W kolejnym odcinku będę Wam chciał pokazać, jak wygląda oprogramowanie menadżer do właśnie tych access pointów, czyli menadżer Omada. Zainstaluję Wam go na Windowsie 10 i pokażę, jak on działa. Także w tym odcinku by było na tyle, także zapraszam do kolejnych odcinków na kanale Serwis X. Także cześć.